Może być. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie, witaj Sokratesie z nami.
Hej, hej, hej.
Hej, witaj Darku z nami.
Cześć, cześć.
Darek, no i ja, Dominik.
Witam.
Taki fajny nam się jakieś ułożenie zrobiło, dwie litery D i S, cokolwiek to znaczy tak naprawdę. Ale dzisiaj takie spontaniczne nagranie o życiu, o istnieniu, o poczuciu takiego i wstydu i odporności tak naprawdę na ten świat, który, ocenę, która z niego czasami płynie. Myślę, że to jest temat, który jest istotny. Jakbyście mogli, nie wiem, pokrótce, może bym poprosił najpierw Sokratesa, żeby opowiedział, jak ty podchodzisz w ogóle do tematu oceny, czy to wpłynęło na ciebie, czy wpływało kiedyś na ciebie, w ogóle trochę historii, jak się z tym czułeś i jak to teraz wygląda na przykład w twoim istnieniu.
Tak więc cóż, no ja jak widać jestem osobą dosyć kontrowersyjną w tym dzisiejszym świecie, zarówno jeżeli chodzi o wygląd czy charakter. No więc ja cały czas gdzieś tam zmagam się z hejtem, wręcz z hejtem ogromnym, bo tam występuję w telewizji, na YouTubie, teraz na TikToku. No i cóż, dla większości osób no jestem osobą bardzo dziwną, inną, wręcz wariatem. I cóż, jak pierwszy raz gdzieś tam zacząłem się pokazać publicznie, no to jednak to nie były fajne przeżycia. Ten cały hejt, jak ludzie obrażali i tak dalej, jak oceniali właśnie, no po prostu przeróżne były historie. No i musiałem nauczyć się z tym żyć. Po prostu nauczyć się właśnie takiej jakby, nie wiem, troszkę bariery ochronnej, no bo mimo wszystko no to jest taka energia, gdzie no ja też jestem taką osobą, która właśnie no poprzez tą telewizję, no to duży, duży, bardzo duży hejt właśnie doznała. No i musiałem się gdzieś tam nauczyć z tym żyć. Teraz już gdzieś tam na to nie patrzę, choć są momenty, że czasem jeszcze jakaś ta energia na mnie przejdzie, no bo mimo wszystko no, jest to taka energia, taka właśnie oceniania, czy nawet właśnie, nie wiem, często agresji i tak dalej w stosunku do mnie, więc nie jest to fajne. Więc cóż, musiałem się nauczyć z tym żyć. Fajnie, jeżeli by się to zmieniło, bo no mi wszystko też tak jak to obserwuję, to czasem jest to po prostu straszne, jak ludzie właśnie obrażają innych, właśnie kierują taką nienawiść, tylko dlatego, że ktoś żyje inaczej, albo tylko dlatego, że ktoś ma właśnie taką brodę jak ja. No więc summa summarum chciałbym, żeby na świecie właśnie panowała miłość, radość, bo nawet jak tak często gdzieś tam właśnie, no nauczyłem się żyć z tym hejtem, ale mimo wszystko czasem jeszcze właśnie gdzieś tam, jak widzę tyle hejtu, to muszę wyzbyć sobie więcej tej takiej miłości, radości do siebie, żeby właśnie ten hejt na mnie nie wpłynął.
No i to właśnie.
Super, słuchaj.
<laughs>
A powiedz mi jeszcze, bo powiedziałeś fajną rzecz, że jakby zmierzyłeś się w tym w telewizji. Pamiętasz coś takiego, co najbardziej gdzieś tam spowodowało w tobie w ogóle coś, no bo zawsze te sytuacje się też po coś pojawiają w naszym życiu i później nas otwierają też na inne ścieżki, których czasami nie znamy, nie?
Mhm. Tak, ale czy mam coś to znaczy?
No bo nawiązałeś, że właśnie jak miałeś zderzenie gdzieś tam pierwsze z rzeczywistością, z telewizją, to wtedy gdzieś tam poczułeś pierwszy hejt. I jakbyś mógł opowiedzieć w ogóle, jak możesz oczywiście o takim doświadczeniu swoim powiedzieć, takim, które najbardziej gdzieś tam utkwiło ci gdzieś wewnętrznie i ty to poczułeś.
No to chyba był właśnie pierwszy raz, jak pojawiłem się w telewizji, w takim już dosyć znanym programie, no to po prostu nie rozumiałem tego, że no ja jestem osobą gdzieś tam po prostu taką radosną i nie rozumiałem tego, że ludzie tylko mnie hejtują, dlatego że wyglądam inaczej i żyję inaczej, bo jeszcze rozumiem, jakbym faktycznie, nie wiem, robił coś takiego, nie wiem, złego albo właśnie, nie wiem, właśnie siał tą nienawiść czy agresję do innych, to no nie, ja po prostu sobie chodzę w lasach, żyję, przytulam się do drzew, no i właśnie nie rozumiem tego, dlaczego ludzie hejtują mnie tylko za tą dobrą energię. No więc cóż, no początki właśnie nie były łatwe, musiałem to przetrawić. Nawet była taka historia, że sam pisałem do hejterów i właśnie gdzieś tam się wdawałem z nim w jakieś właśnie sprzeczki, <laughs> więc no to nie było złe, ale i czegoś takiego doświadczyłem. I cóż, aż powoli po prostu gdzieś tam ta bariera się u mnie właśnie taka, ta bariera ochronna tworzyła. No i cóż, no też niestety to nie jest chyba też dobre, no bo mimo wszystko gdzieś tam, abym był w tym internecie, to muszę mieć tą barierę ochronną, a chciałem po prostu jej nie mieć i chciałem po prostu, żeby jednak no nie było aż tyle tej <laughs> takiej energii w internecie.
Super. Fajnie to powiedziałeś, żeby była ta miłość po prostu i ta akceptacja z każdej strony i żeby to sobie płynęło. Może teraz przejdziemy do Darka. Darku, ty też jesteś, tak jak Sokrates, osobą kontrowersyjną i też podejrzewam, że gdzieś tam na swoim polu, zresztą zawsze, ja wam powiem jeszcze tak jedną rzecz, że zawsze jak zaczynamy coś pokazywać siebie, tak naprawdę, to co jest gdzieś tam wewnętrznie w nas, spotyka się czasami z różną nieaprobatą, a ja tak do tego podchodzę, że to też jakby jest takie, można powiedzieć, po części potwierdzenie od wszechświata, że idziesz właśnie w dobrym kierunku i po prostu przychodzi to w dosyć dziwny sposób, ale też pokazuje, że warto mimo wszystko podnosić się po tych wszystkich różnych słowach i patrzeć, że po prostu wartość to ja w sobie i podążać za tym byciem w sobie i sobą po prostu, nie? Dareczku, jakbyś ty mógł powiedzieć, jak ty na to patrzysz, też z pryzmatu osoby, która no troszeczkę lat już jest też w internecie, no i mówi o różnych aspektach istnienia, nie?
No więc ja tutaj miałem troszeczkę inne podejście niż Sokrates, bo ja przez wiele, wiele lat, kiedy był hejt na mnie w necie, to ja byłem człowiekiem agresywnym, do bitki. Pierwszy się wyzywałem, potrafiłem nie tyle, że nawet pisać jak Sokrates do hejterów, a nawet do nich dzwonić. I po prostu no, to teraz widzę, że sam na swój sposób się karmiłem tą energią. Ta energia takiego wewnętrznego wkurzenia napędzała mnie do działania, ale też z czasem zacząłem się najzwyczajniej w świecie orientować, że przede wszystkim mi to zabiera energię, że de facto ten człowiek po drugiej stronie telefonu jest mega nieszczęśliwym człowiekiem i tak naprawdę moje odpowiadanie na jego hejt wcale go de facto nie uszczęśliwia na dłuższą metę, tylko i wyłącznie dobija, no bo energia jest wciąż taka sama. Ja musiałem sobie uzmysłowić, stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie prosto w oczy, że to, co robię, rzeczywiście jest najzwyczajniej w świecie słuszne i dobre. Jak tam zacząłem po prostu mówić o innych rzeczach w internecie, o naklejeczkach, nie naklejeczkach i z takiego wewnętrznego poziomu spokoju, którego w końcu sam pierwszy raz na przestrzeni 30 lat odczułem, no to poczułem, że to jest dobre i słuszne. Nie tylko dla mnie, ale właśnie i dla innych. Teraz, kiedy pojawi się, co prawda już nie tak jak dawniej, bo teraz to już jest zupełnie inna skala, teraz kiedy ktoś rzeczywiście próbuje zrobić ktoś ze mnie głupka lub mnie poniżyć, ośmieszyć, zrobić ze mnie oszusta, to nauczyłem się czegoś, z czego jestem <laughs> bardzo dumny, że najzwyczajniej w świecie zostawiam tą osobę z tym wszystkim, a energia tak czy siak ma to do siebie, że ona prędzej czy później się wyrówna, prędzej czy później się okaże, tak, kto miał rację, kto tej racji nie miał, co to też nie jest w sumie przecież najważniejsze. Najważniejsze jest to, może poprzez to, że nauczyłem się reagować na hejt ze spokojem, w końcu zacząłem doceniać samego siebie, w końcu zacząłem patrzeć na siebie jako number one, jeżeli chodzi o życie i no to mi daje mega, mega satysfakcję, że dzisiaj jedyne co robię, to się niekiedy uśmiechnę do telefonu, jak ktoś tam mnie przykładowo zwyzywa, a de facto wiem, że to jest moje życie, to jest moje ciało, to są moje finanse, to są moje znajomości, to są ludzie, których ja wybieram, żeby byli blisko mnie i trzeba najzwyczajniej w świecie iść w tym dalej, bo w momencie, kiedy na ten hejt się odpowiada i wchodzi się de facto w energię ludzi, którzy cię hejtują, no to nie robisz kroku do przodu, a krok do tyłu, a żeby iść dalej, no to trzeba iść do przodu. I taką tutaj strategię podjąłem, jeżeli chodzi o to wszystko. Zresztą też W momencie, jak zaakceptowałem to, kim teraz jestem, to, czym teraz się zajmuję, no to w końcu zaczęli pojawiać się również ludzie, którzy nie tylko mnie hejtują, ale również są mi wdzięczni za to wszystko. Również ich życie dzięki temu się w mniejszym lub większym stopniu odmieniło i to jest też ogromne paliwo do następnego działania, które sprawia również, że człowiek zapomina na zwyczajnym świecie o tym całym śmiesznym hejcie, jaki był lub minimalnie teraz jest. Więc ja sobie tak z tym teraz radzę. No, przemiana wewnętrzna i samoakceptacja otaczającej rzeczywistości.
Super. <clears throat> Dzięki wielkie w ogóle. Fajnie, fajnie to powiedziałeś i ująłeś właśnie popatrzenie na to. Ja może trochę powiem też o swoich takich doświadczeniach, bo ja gdzieś tam moja historia jest taka, że ja nie byłem z tych osób jako dzieciak wyrywnych do tablicy, do odpowiedzi, do szaleństwa oczywiście i różnych innych aspektów, gdzie kreatywność można było włączyć jakby pierwszy, ale do takiego podejścia z tabelki i z głowy wyuczonego ciężko mi to szło, a też ciężko było to komuś uświadomić. Więc to gdzieś tam mnie na lata jakieś zablokowało, ale jak zacząłem właśnie w tym internecie sobie działać w jakimś kontekście i zaczęły się pojawiać, tu powiem wam o takich doświadczeniach, jakiś tam hejt, chociażby z racji tego, co zacząłem robić, biorąc pod uwagę, że gdzieś tam prowadziłem normalny sposób, tradycyjny biznes, czyli trzeba było jechać do tego biura. <clears throat> Tu na początku była taka jakaś niezgoda, która się pojawiała, ale taki hejt pod kątem, co ty teraz będziesz robił, albo w ogóle gadasz o jakichś głupotach, nawet tam jakieś były różnego typu komentarze, czy tam przekleństwa. I to zaczęło mi w pewnym momencie uświadamiać, co mi to robi, czyli w takim kontekście, jak ja na to reaguję. I też oczywiście odpisywałem, tak jak Dareczku powiedziałeś, wchodziłem w to udowadnianie, et cetera, kiedy zrozumiałem, gdzie to udowadnianie nie ma sensu, bo tak naprawdę trzeba spojrzeć też na istotę i na kogoś, że może się nie zgodzić i zawsze sobie zadaję takie pytanie, co mi ta osoba pokazuje, albo co ta osoba powoduje we mnie. Jeżeli jest we mnie spokój i akceptacja, że każdy z nas szuka swojej ścieżki i uwolnienia też tych jakichś emocji w jakimś tam innym stopniu, to w momencie, kiedy my do tego, jak my ten stosunek nasz do tego tak naprawdę powoduje albo zmianę tego, albo zniknięcie tego w ogóle z naszego pola. I to zaczęło jakby gdzieś we mnie chodzić i powodować, że robię to, co robię w tym momencie w taki sposób, jaki robię. Nie jest to może takie, niektórzy by mogli powiedzieć, że jest jakieś tam, ale tak naprawdę jest moje po prostu i cieszę się, że w ogóle dzięki temu poznajemy ludzi, którzy też i podążają swoją ścieżką, a pokazuje to, że można mieć właśnie odmienne zdania na pewne tematy, można inaczej funkcjonować, żyć, w innym mieście mieszkać, czy mieszkać w lesie, ale można tak naprawdę właśnie być w tej nici porozumienia, łączyć się i iść dalej, i iść po prostu dalej, co jest dla mnie po prostu mega fajnym doświadczeniem. I teraz z innej strony, bo tu też Darek to poruszył, z jednej strony mówiliśmy o ocenie, i to jest jak na nią reagować i okej, ona się pojawiła i każdy przechodzi, podejrzewam, w swoim życiu przez jakąś liczbę ocen, ale też uważam, żeby ta ocena nam nie zablokowała nas na to, żebyśmy się nie zamrozili i po prostu, żeby się też otwierać, bo w pewnym czasie też z jednej strony przychodzi ta druga strona, czyli z jednej strony to, jacy jesteśmy, też pojawia się wdzięczność. Czy jakieś takie macie spektakularne, nie wiem, może czy znowu Sokrates byś powiedział jakieś spektakularne zdanie, albo ktoś do ciebie napisał po prostu jakieś słowa, które gdzieś tam po prostu poczułeś, że to jest to, że to jest spójne z tobą i po prostu wewnętrznie poczułeś taką wdzięczność za to, że pozwalasz sobie na bycie sobą.
To tak, oczywiście, no można powiedzieć, że ja gdzieś tam właśnie, no jestem już w tych internetach i telewizji wiele czasu. No i wiele razy ktoś pisał właśnie, że dzięki moim filmom i tak dalej zmienił swoje życie. No i to po prostu jak takie wiadomości to no, są piękne na serduszku, jak właśnie, no tak, no więcej właśnie nie trzeba tłumaczyć, że ktoś dzięki mnie może zmienić swoje życie albo jakieś nastawienie, albo myślenie, to jest takie piękne i całe serduszko się raduje. Dlatego, no tak, takie wiadomości czasem się pojawiają i serce się wtedy uśmiecha.
I jak się czujesz? Tak jakbyś powiedział, co to jest za stan, serduszko się uśmiecha, ale jakbyś powiedział, jest to takie,
No taka radość i miłość, <laughs> więc.
no właśnie, i to jest te clue, którego myślę, że każdy z nas gdzieś tam szuka. Dziękuję ci za to, w jaki sposób, jak to powiedziałeś. Dareczku, u ciebie, jak to wygląda? Jak to jest?
Największego powera dają mi wiadomości od ludzi, którzy mówią, że obserwują mnie od wielu, wielu lat, ale dopiero teraz odważyli się napisać, ponieważ tam widzą moją przemianę wewnętrzną, zewnętrzną i to mi daje takiego kopa do działania, że rzeczywiście ta przemiana moja, czyli pójście inną drogą niż wcześniej było, jest i była i jest słuszną decyzją, no nie? Takie utwierdzenie mnie po prostu w pewnych rzeczach. No i pewnie serce rośnie, serce rośnie. Jak ludzie się cieszą, że ja się cieszę, no to radość, miłość i obfitość. No.
Super. Świetnie. No to jest to, co już poruszyliśmy. Ja powiem, jak u mnie to wygląda, no to jest chociażby to, jak razem poznajemy, czy prowadzimy, czy społeczność, którą nawet gdzieś tam tworzymy, czy te przestrzenie, w jakim stopniu ja widzę, dla mnie taką największą, powiem wam szczerze, taką wewnętrzną wdzięcznością za to jest to, jak ja widzę właśnie te przemiany. Te przemiany, jak one następują i uczestniczenie w tym procesie tak naprawdę tych przemian, tej podróży takiej, tego życia i przy okazji właśnie ktoś napisze, że kurde, zrobiłeś mi dzisiaj dzień, albo tego dzisiaj potrzebowałem właśnie, nie? I to jest w ogóle, to jest niesamowite, bo człowiek sobie, i czasami to jest też tak, że wrzucam coś albo coś tam robię i przychodzi taka myśl, a może nie, dzisiaj nie, a to się jednak okazuje, że właśnie to jest to, żeby też to podążać po prostu za tym, że przyszło i po prostu zrobić to takie, jakie ma być, w takim dniu, czy to będzie taka koniunkcja, czy inna. No teraz myślę takie na podsumowanie tego, co tutaj powiedzieliśmy. Fajnie by było, żebyśmy też powiedzieli, jak takie pytanie mi przyszło. Jakbyście mieli kogoś zachęcić do tego, żeby po prostu pozwolił sobie być sobą, to jak byście powiedzieli do tej osoby? Może Darek pierwszy. Jakbyś, Darku, ty powiedział?
Nie ma wspanialszego uczucia w dzisiejszych pokręconych czasach niż najzwyczajniej w świecie uczucie wolności. Czy to w swoim sercu, w swoim umyśle, kiedy wiesz, że mimo czasów, które no nie do końca, jeżeli chodzi o społeczeństwo, ludzi, ukazują to prawdę o życiu, prawdę o nas samych, a ty jeżeli mimo tego znajdziesz swoją ścieżkę, swoją prawdę, swoje światło, to wierz mi, każdy dzień będzie dla ciebie przygodą, inspiracją, zachwytem nad życiem, ale i wyzwaniem, które sam sobie będziesz stawiał i nie będziesz podchodził do tego z poziomu strachu, a z poziomu radości, ponieważ wiesz, że wszystko to, co cię spotyka, sprawia, że wzrastasz, więc ja zachęcam do bycia sobą, do szukania, odnalezienia swojej ścieżki, bo jest to najlepsze, co możecie sobie, nie nikomu innemu, ale sobie w swoim życiu uczynić.
Super, dzięki. Piękne słowa. Sokrates?
Co bym powiedział komuś, tak? No cóż, mogę powiedzieć, żebym powiedział bądź sobą, ale to i tak by nie trafiło do większości osób. Ale no cóż, w tym świecie takim warto być szalonym, warto być wariatem i w takim właśnie prawdziwości byciu sobą całe nasze życie się zmienia. Ale to są wiadomo tylko słowa dla umysłu. Co mógłbym też powiedzieć, żeby każdy sobie pojechał na 3 dni do lasu, bez internetu, bez technologii, w ciszy, w samotności pobył i w takim stanie nasze życie nam może naprawdę się zmienić, jak jesteśmy właśnie bez tych wszystkich czynników, bez innych ludzi, bez technologii, to wtedy też zadziewa się magia, jak jesteśmy sami ze sobą wśród natury. A jak ktoś ma odwagę, to najlepiej gdzieś tam do jaskini jeszcze po ciemku na 3 dni <laughs> i w ogóle już wszystkie programy z nas lecą <laughs> i można być sobą.
Byłeś? Byłeś?
Proszę?
Byłeś w jaskini?
Nie, ja jeszcze nie, ale wiem, że to jest cudowny proces i kiedyś zamierzam się wybrać.
Tak. Dokładnie na 3 dni.
<laughs> Tak.
Super, super, świetnie. No to jest ta podróż. To ja bym powiedział tak, po prostu pozwólcie sobie, otwórzcie się, pozwólcie sobie pobyć ze sobą i zanurzyć się w tą tak naprawdę jaskinię, w ten potencjał, w ten dar, który mieszka w was, przez zobaczenie, że tam nie ma żadnego braku, tam po prostu już wszystko jest i to wszystko często, co nas spotyka, jest tylko po to, żeby nas jeszcze bardziej otworzyć nas na siebie. W momencie, kiedy my jesteśmy otwarci, to nagle przestrzeń nam tworzy więcej możliwości, więcej potwierdzeń, więcej fajnych ludzi, którzy też po prostu uznają siebie za to, że są tacy, jacy są, bez względu na opinię ekspertów, bo każdy może mieć swoje zdanie, ale bądź po prostu najlepszą inspiracją dla samego siebie. Po prostu to, co robisz, pójdziesz do lasu, pojedziesz nad wodę, pochodzisz na bosaka, po prostu sprawdź, bo życie z jednej strony to doświadczenia, znaczy w ogóle to jest, chodzi o doświadczenia, ale jak się odbywają doświadczenia? Przez doświadczanie po prostu tego życia. Super, ja wam bardzo dziękuję. Jak chcecie coś jeszcze powiedzieć na koniec, to śmiało.
Wszystko z serducha, wszystko na miejscu.
Dokładnie tak. Miłość, radość <laughs> i patrzenie inaczej.
Cudownie. Wszystko już masz, tylko po prostu uwierz i odkryj, że to masz, bo to jest, mieszka w tobie. Dzięki wielkie. Pozdrawiamy wszystkich, którzy będą to oglądać.
Dziękujemy też, hej, hej.
Trzymajcie się. Najlepszego.
Hej, hej.